2 lata narastającej obsesji. Ignorowane ostrzeżenia. Desperackie próby interwencji rodziny. I w końcu nóż, który zadał śmierć lekarzowi wykonującemu swoją pracę. Kraków pogrążony jest w szoku po zbrodni, która mogła zostać powstrzymana. Jarosław W. Funkcjonariusz służby więziennej, przekonany o doznanej krzywdzie, w brutalny sposób zakończył życie ortopedy Tomasza Soleckiego. Teraz na światło dzienne wychodzą porażające szczegóły tej tragedii. Obsesja, która przerodziła się w śmierć. Śledztwo w sprawie morderstwa Tomasza Soleckiego odsłania bolesną prawdę o systemowej obojętności. Wtorkowy poranek, 29 kwietnia. Zwyczajny dzień pracy w krakowskim szpitalu uniwersyteckim. O godzinie 10:30 do gabinetu ortopedy Tomasza Soleckiego wchodzi 35-letni mężczyzna Jarosław W., były pacjent lekarza. Trzymając w rękach dokumentację medyczną, przerywa konsultację z inną pacjentką. Po chwili wyciąga nóż i zadaje lekarzowi serię ciosów w klatkę piersiową i brzuch. Sceny grozy rozgrywają się na oczach pacjentki. Mimo szybkiej reakcji personelu i operacji trwającej niemal 2 godziny, życia lekarza nie udaje się uratować. Sprawca, o funkcjonariusz służby więziennej w Katowicach, próbuje uciec. Powstrzymuje go ochrona szpitala. W śledztwie ujawniono, że Jarosław W. od 2 lat był przekonany, że Tomasz Solecki celowo go skrzywdził podczas operacji łokcia. Twierdził m.in., że lekarz wszczepił mu białaczkę i zakażono go wirusem. Składał skargi do Rzecznika Praw Pacjenta, który nie stwierdził nieprawidłowości. Nie przyjmował faktów do wiadomości. Rodzinna tragedia i nieudana prewencja. Rodzice napastnika już wcześniej dostrzegali niepokojące sygnały. Syn był do tego lekarza od momentu zabiegu wrogo nastawiony. Mówił, że go uszkodził. Twierdził, że lekarz zrobił to celowo. Był w kiepskim stanie psychicznym. Powiedział nawet, że się otruje, opowiada matka w rozmowie z Super Expressem. Ojciec mężczyzny potwierdza, że sytuacja pogarszała się z miesiąca na miesiąc. Nie wierzyłem, że może posunąć się do czegoś takiego. Ale dla niego ta wizyta była obsesją. Mówił, że lekarz go zniszczył. Nie dało się go przekonać, mówił w Uwadze TVN. Jarosław W. był już wcześniej agresywny wobec lekarza. W styczniu jedna z pacjentek usłyszała z ust Soleckiego, że mężczyzna groził mu śmiercią. Cytuję, zaj mnie nożem.
Był cały roztrzęsiony, mówiła kobieta reporterom TVN. Doktor Solecki zgłosił sprawę na policję. W styczniu 2024 roku udał się na komisariat, by poinformować o szantażach. Jarosław W. miał żądać 20 tysięcy złotych zadośćuczynienia za rzekome błędy w leczeniu. Niestety, nikt nie potraktował tej sprawy jako realnego zagrożenia życia. System zawiódł i to nie pierwszy raz. Jarosław W. w służbie więziennej przepracował 1,5 roku. Wysłał wniosek o urlop tuż przed terminem obowiązkowych badań psychiatrycznych. Na badania się nie stawił. Wiceminister Sprawiedliwości Maria Ejchart ujawnia, że dokumentacja funkcjonariusza budzi poważny niepokój. Służba miała sygnały o jego niestabilności. Trzeba zadać pytanie, dlaczego nikt nie zareagował odpowiednio wcześnie. Koledzy z pracy mówią o nim otwarcie, był dziwny. Zimą chodził w trampkach. Nikt nie chciał z nim pracować. Często wysyłano go samotnie na wieżyczki strażnicze. Ludzie się go bali, powiedział anonimowy współpracownik w rozmowie z WP. Śmierć lekarza z misą. Dr Tomasz Solecki miał 40 lat. Był specjalistą ortopedii i traumatologii, współtworzył Centrum Medyczne Ortotop. Pacjenci wspominają go jako lekarza z sercem cierpliwego, dokładnego i pełnego empatii. Czułam, że jestem w dobrych rękach, napisała jedna z jego pacjentek. Współpracownicy nie kryją rozpaczy. Poległ na dyżurze. Tego dnia przyszedł ratować zdrowie ludzi. Zginął, robiąc to, co kochał, mówi dyrektor szpitala Marcin Jędrychowski. Czy ta śmierć mogła być powstrzymana? To pytanie zadaje sobie dziś cała Polska. Policja znała sprawę. Rodzina błagała o pomoc. Przełożeni wiedzieli o pogarszającym się stanie psychicznym funkcjonariusza. Ale zabrakło decyzji, która mogłaby uratować życie Tomasza Soleckiego. W środowisku medycznym i społeczeństwie rośnie gniew. Lekarze apelują o lepszą ochronę. Społeczeństwo domaga się odpowiedzi.